Dzisiaj postaramy się przejść grę, mając tylko jeden emerald i tradując się tylko i wyłącznie z villagerami. Czy jest to w ogóle możliwe? Więc jak widzicie, mamy jeden emerald w ekwipunku, który musi nam starczyć na przejście całej gry. Jesteśmy od razu przy wiosce, gdzie mamy kartograferów, którzy mogą się nam potem przydać. Niestety z wioski nie mogę zabrać nic, ponieważ musimy tylko się tradować, mając jeden emerald. Jak widzicie, leżą tutaj też rzeczy na ziemi i ich również nie możemy podnieść, bo to nie jest od villagerów. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to czekać. Szybko przejrzałam całą listę trade'ów i okazało się, że z jednym emeraldem no nie możemy jakoś sensownie przejść gry. Ale jest ktoś taki jak Wanderer Trader. Wanderer Trader ma różne rzeczy do sprzedaży, które zdobył podczas chodzenia na świecie. I jedną z tych rzeczy jest Sugarcane. Zaraz do tego dojdziemy. Więc czekam pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień, czwarty dzień, piąty dzień, szósty dzień i zaczęłam wątpić powoli, że Wanderer Trader się w ogóle może pojawić i stwierdziłam, że wpiszę sobie po prostu w Google i zobaczę, jak często on się pojawia. I szansa jest od dwóch i pół procent i ona rośnie z każdego dnia, aż osiąga siedem i pół procent, więc codziennie mamy siedem i pół procent na to, że Wanderer Trader się pojawi. Także czekam siódmy dzień, czekam ósmy dzień, czekam dziewiąty dzień. Warto powiedzieć, że gram sobie na Peaceful, ponieważ jedzenie nie jest tutaj totalnie istotne. I zauważyłam, że Wonder Trader się pojawił, więc szybko do niego podbiegam, ale okazuje się, że niestety nie sprzedaje sugarcane'ów. Ma za to grzyb, z którym nic nie możemy zrobić, barwniki, melon, którego nikt nie skupuje, no generalnie sam syf. Więc szybko go zniszczyłam, co potem okazało się, że mogło być problemem. A dlaczego? Ponieważ mam wrażenie, że gdy go zniszczyłam, to trochę się na nas obraził, bo przez kolejne dni w ogóle nie chciał się pojawić na naszym świecie, a nadszedł czterdziesty czwarty dzień, gdzie już praktycznie zrezygnowałam. Warto też powiedzieć, że co noc chodzę spać, no bo każdego dnia mamy siedem i pół procent szansy na zrespienie się, więc tak jest, czternaście minut razy pięćdziesiąt trzy dni. Właśnie tyle musiałam czekać, aż się pojawił kolejny Wonder Trader, który tym razem sprzedawał sugarcane'a, którego kupiłam i to będzie nasz profit w przyszłości. A profit dokładnie rozpoczynamy teraz, bo zasadzam jednego sugarcane'a i musimy długi proces czekać, aż on będzie rósł, rósł, rósł i potem każdego kolejnego kładziemy z powrotem przy wodzie, żeby zrobić sobie całe E Q sugarcane'ów. Zajęło nam to trochę dni, przy okazji się pojawił Wonder Trader, ale nic od niego nie będziemy kupować, chociaż ma sadzonki i sadzonki drzewa się nam przydadzą, ale to potem. Na razie tworzymy ekonomię, musimy mieć full sugarcane'ów. Co każde takie chodzenie mamy trzy i pół staka, więc kilka dni musieliśmy poświęcić, aby zebrać calutkie E Q, aż w końcu się udaje to zrobić. Więc wracam do wioski, gdzie znajduję crafting table i w nim przerabiam sugarcane'y na papier. A co robię z papierem? No to chyba każdy wie, jako że tutaj byli kartograferzy, sprzedaję im, dzięki czemu rośniemy w siłę, jeżeli chodzi o emeraldy. Tak! Z jednego emeraldu zrobiliśmy w ten sposób dziewięćdziesiąt siedem emeraldów, które nam przydadzą się do przejścia gry. Więc odchodzę całkiem daleko, jeżeli chodzi o moją wioskę, żeby znaleźć inne wioski. Tutaj znajduję kolesia, który sprzedaje jedzenie, ono się nam potem przyda, Ale to zobaczycie dlaczego. <laughs> Przecież grasz na Peacefulu, ale zaraz zobaczycie dlaczego. No i tak chodzę, okazuje się, że to jest wielki, pustynny biom, gdzie nie mogę znaleźć nic ciekawego. Szukamy wiaderka wody, żeby móc się dostać do portalu po prostu, do netheru. No więc tak chodzę, chodzę, chodzę i jestem w różnych wioskach, niestety nigdzie nie mogę znaleźć beczki, bo dzięki beczkowemu villagerowi możemy kupić od niego wiaderko wody, ale chodząc tak po całym świecie, napotykam portal i zdaję sobie sprawę, że nie mogę niszczyć mobów, a blazy to jest mob, mam tylko przejść grę tradując się, więc szybko zerkam w listę trade'ów od villagerów i okazuje się, że kleryk sprzedaje tylko i wyłącznie perły. Musiałam sobie zrobić przerwę. Po jednym dniu przerwy wpadłam na pomysł, że możemy wejść na Minecrafta jeden osiem, przekonwertować nasz świat i okazało się, że mamy emeraldy w ekwipunku i to jest super, ponieważ teraz możemy znaleźć znowu kleryka, bo w tej wersji on sprzedaje gotowe oczy Enderu. Także nie pozostało nam nic, tylko szukać wioski i tutaj właśnie przydaje się to jedzenie, o którym mówiłam, bo na tej wersji po prostu nie mogę grać na Peacefulu, więc muszę jeść sobie te jedzenie, które sobie kupiłam. Przy okazji widzę jakiś dziwny lewitujący kwiatek, więc trochę ten świat się zepsuł, ale o tym, jak bardzo się zepsuł, dowiemy się dopiero potem. W tej wersji też wioski generują się rzadziej, więc jak udaje mi się jakąś znaleźć, okazuje się, że villager ma tylko dwa trady za złoto i za mięso zombiaka. Chodząc po pustyni zastanawiam się, jak mogę zdobyć mięso zombie, nie zbierając go po prostu z ziemi. Więc chodzę dookoła, już myślałam, że będę zbierać go z, od zombiaków, bo żaden inny villager nie sprzedaje mięsa zombiaków, więc nie możemy na pewno sprzedać mu mięsa zombiaka, no bo nie mamy jak go pozyskać, ale kleryk też skupuje złote sztabki i zobaczyłam, że od villagerów można kupić cztery złote przedmioty. Niestety po wrzuceniu ich do pieca nie otrzymujemy żadnego złotego samorodka ani żadnej złotej sztabki, więc tutaj wyzwanie musi się skończyć, ponieważ jak widzicie, zombie zginęły, mięso leży na podłodze, ale ja go nie mogę podnieść, więc w żaden sposób nie możemy zdobyć oczów Enderu. I w takiej myśli trwałam przez dwa dni, aż w końcu wpadłam na pomysł, że jest jedna opcja na zdobycie mięsa zombiaków od villagerów. A jaki to jest sposób? Zaraz wam powiem, ale zobaczcie, że musiałam wrócić na znowu wersję jeden dziewiętnaście, co spowodowało zniszczenie się świata. Ale zanim dowiecie się, jak zdobyć mięso zombiaka, no to ja postanowiłam cofnąć się na spawn, bo będziemy potrzebować trochę więcej emeraldów. A na spawnie okazało się, że jest Wandering Trader na środku oceanu, ale jako że spawn chunk jest zawsze załadowany, no to nasza wioska i nasza farma sugarcane'ów zniknęła całkowicie. Ten Wanderer Trader sprzedawał sadzonki i sugarcane'a, więc kupiłam te dwie rzeczy. Zasadziłam sadzonki i zasadziłam też sugarcane'a i znowu musiałam czekać, aż ten sugarcane wyrośnie, bo nasz stary został zjedzony przez generowanie świata, a my potrzebujemy znacznie więcej emeraldów, żeby przejść grę. Przy okazji też drzewo wyrosło, które kupiliśmy od Wanderer Tradera, więc je zbieramy i robimy sobie jakieś miecze, jakieś skrzynki i innego rodzaju rzeczy. Jako że te drzewo pozyskaliśmy od tradera, no to możemy go użyć i to jest całkiem spoko. I ja tutaj po prostu sobie awkuję i zawołam was, jak wszystko będzie gotowe. Więc dnia dziewięćdziesiątego czwartego mamy już wystarczającą ilość papieru. Robimy też stoły kartograficzne, no bo mamy drewno i papier, więc możemy je zrobić, wszystko z trade'ów. Idziemy do najbliższej wioski, a w najbliższej wiosce znowu pozyskujemy emeraldy. Mając już prawie trzy staki emeraldów, możemy Wcielić mój plan pozyskania mięsa zombiaków w życie, ponieważ co jeżeli weźmiemy takiego villagera do łódki, pozwolimy go zagryźć zombiakowi i zniszczymy go. Wtedy mamy teoretycznie mięso od villagera, więc yy, pochodzi ono z legalnego źródła, tak? No inaczej nie możemy przejść gry, a myślę, że to jest najlepszy sposób do tego. Ale niestety miałam dużego niefarta, bo zniszczyłam totalnie z siedmiu tych villagerów i ani jeden nie dropnął mięska i zajęło mi to tonę czasu, a już byłam mega zmęczona nagrywaniem, więc stwierdziłam, że musi być jeszcze jakiś inny sposób, gdzie można pozyskać łatwiej mięso zombiaka, <laughs> bo niszcząc tak villagerów, no to troszkę nam zejdzie. I znalazłam sobie piramidę. Zaraz, zaraz. Przecież w piramidzie jest mięsko, ale ty nie możesz go podnieść, bo to nie jest od villagerów. I tutaj przychodzi legendarny stary filmik, w którym, jak widzimy, według fabuły villager został zniszczony, po czym został pochowany w właśnie desert piramidzie. Więc mięsko, które znajdujemy w skrzyniach, można powiedzieć, że jest rozłożonym villagerem. Nie chciało mi się po prostu spędzać dwudziestu godzin na farmieniu czterdziestu mięska, więc to jest taki trochę przyspieszona metoda, ale myślę, że fabularnie się zgrywa. Gdzieś na środku pustyni okazało się, że znalazłam villagerów, którzy stoją totalnie blisko tej piramidy, więc ta moja teoria ma chyba sens. Musiała to być kiedyś wioska, ale przez generowanie świata się ona zepsuła totalnie. No więc ładuję ich do łódki i czekam na noc, gdzie zombie ich zagryzają i w ten sposób pozyskujemy więcej mięska. No i mając trzydzieści osiem mięska, transferuję świat na jeden osiem i znajduję wioskę, w której znajduję kleryka i okazuje się, że on sprzedaje za trzydzieści dziewięć mięska. <laughs> Rozumiecie to? Ale obok stoi drugi kleryk, który już sprzedaje za trzydzieści sześć, więc kupujemy od niego emerald, po czym kupujemy jeden lapis i ma dostępne ender perły, więc kupujemy sześć, siedem i dwanaście. Czekam tu jeszcze przez noc, bo mam nadzieję, że odblokuje się trade i w razie czego jakby nam brakło ender pereł, to będziemy mogli sobie no, pozwolić na jakiś błąd, ale okazuje się, że on się nie odświeża, ten villager. No, więc wracam na wersję jeden dziewiętnaście, dokładnie dnia setnego, rzucam oko i już wiem, w którą stronę jest Stronghold, więc idę go od razu znaleźć, aby zobaczyć, czy na pewno mamy wystarczającą ilość oczu. Po chwili płyniemy sobie z delfinami, dzięki czemu udaje nam się dosyć szybko zlokalizować miejsce, w którym jest Stronghold. Okazuje się, że portal ma jedno oko, więc idealnie wszystko się zgrywa, no ale my nie mamy czym pokonać smoka, bo po drodze nie znalazłam żadnej wioski, a mamy pięćdziesiąt trzy emeraldy, które warto by było wykorzystać, więc muszę się ręką przekopać na samą górę. Jestem masochistką, bo trwało to cztery dni. sto czwartego dnia, jako że mamy już kordy, to tylko szukam wioski, która nam pomoże kupić różnego rodzaju rzeczy. Kupuję też po drodze siekierkę w jakiejś snowy wiosce, którą znalazłam po drodze i udało mi się znaleźć też Fletchera. Nie nagrał mi się klip, ale jak widzicie, on tutaj jest w tej wiosce, jest budynek z Fletcherem i od niego kupiłam sobie łuk, crossbow i dużo strzał. Pozostało tylko wrócić do endu, wykopać się i zniszczyć smoka, co było już najprzyjemniejszą i najłatwiejszą opcją. Także oto w ten sposób przeszliśmy calutką grę, tradując się tylko z villagerami. Jeżeli ci się spodobało, zostaw łapkę, bo to był naprawdę trudny i wymagający challenge.